Zaczynamy tego vloga od cofnięcia się tak naprawdę o parę dni, o parę tygodni, bo robiłam to w bardzo różne dni, tak naprawdę na bieżąco. Bo wymyśliłam sobie w tym roku, że na domu urodziny będzie dwadzieścia osiem prezentów, bo domu tyle lat kończył właśnie w tym roku, w tym tygodniu, więc zamówiłam i kupiłam dwadzieścia osiem prezentów i musiałam je wszystkie zapakować i opisać numerkami. Tak naprawdę były tam takie, wiecie, mniejsze prezenty typu Kinder Czekoladki, Kinder Bueno i też takie trochę większe prezenty typu słuchawki, jakiś taki fajny długopis, kask do roweru, młynek do kawy. Cieszę się, że pakowałam je tak um, porcjami, bo gdybym musiała naraz zapakować dwadzieścia osiem prezentów, to chyba by mi zeszło cały dzień. Kolejne prezenty przyszły do zapakowania. Młynek do kawy, bo domu ma <laughs> zepsuty, a ostatnio piję dużo kawy. Też kupiłam mu kawę bezkofeinową w ziarnach, więc koniecznie. I do tego kask. I miałam na początku wziąć taki, jak ja sobie kupiłam, ale się okazało, że w sumie domu go bardziej potrzebuje do rolek niż do roweru, więc wybrałam taki specjalny na rolki. Wiecie, to jest troszkę tam inaczej wygląda budowa tego kaska, to jest taki orzeszek, więc wybrałam coś takiego i pakujemy to. Kompletnie nie wiedziałam, jak zapakować dzwonek do roweru, więc zapakowałam w ten sposób. Ja nie mam jakiegoś najpiękniejszego pakowania, ale wszystko z serca, więc ma być w ten sposób. I mamy takiego cukierka. Właśnie sobie czekam na zakupy z Frisco. Mają być do godziny, ale mam nadzieję, że będą szybciej. Później będę robić sobie maseczkę, peeling, włosy, przygotowywać jedzenie na jutro i mam parę spraw do ogarnięcia dzisiaj, ale jutro są urodziny domu, więc na pewno Wam coś pokażę, co się będzie działo. Jestem tak podekscytowana. Mamy poniedziałek, fajnie się zaczęło, ja mam cały tydzień wolny, bo sobie wzięłam taki urlop na ym, bycie w domu, bo ja, to jest mój ulubiony rodzaj urlopu, kiedy nigdzie nie jadę i mogę sobie różne rzeczy swoje poogarniać. Jestem tak podekscytowana, słuchajcie. Mamy to. Za całość zakupów zapłaciłam dwieście czterdzieści siedem złotych. To są takie większe zakupy, e, dlatego zrobiłam je po prostu online, bo nie chciało mi się iść do sklepu e, na takie duże zakupy. Będę sobie chodzić po prostu na małe, jak będę potrzebować dokupić jakieś pomidory czy coś. Ale na przykład też mam tutaj takie rzeczy, chusteczki, bo mi się skończyły. A teraz jest taki sezon, że będzie smarkanie rano. Ale zaraz zrobimy sobie prawilny haul zakupowy. Pieczarki, cukinie, seler, królowa dynia, Hokkaido, najlepsza dynia ze wszystkich dyń, innej nie ma sensu jeść. Pomidory, czosnek, papryka czerwona, będzie pieczona, bo tylko taką jem. Por, por favor, kalafior, boczniaki na panierowane boczniaki w płatkach kukurydzianych i trochę Marchewek. Tak mnie zastanawia jedna rzecz, bo ja wiem, miałam za nie, nie robić zakupów online, dlatego że wszystko jest czasami zapakowane tak bardzo, bardzo średnio. I zastanawia mnie jedna rzecz, dlaczego trzy pomidory są zapakowane w coś takiego. Mm-mm. A marchewki są, dziesięć marchewek są rzucone luzem do opakowania. No, trudno. Lecimy dalej. Makaron spaghetti, makaron rurki, gnocchi, drożdże suszone, soczewica czerwona i soczewica zielona. Moim zdaniem najlepszy strączek. Dwie pasatki, ketchup, pudliszki bez dodatku cukru. Mam w ogóle ten kotlin i on jest bardzo dobry, ale zawsze moim ulubionym ketchupem był pudliszki, więc postanowiłam e, kupić tę nowość, bo jest to taki nowy, dosyć świeży ketchup. No zawsze pudliszki to był ten ketchup, więc jestem mega ciekawa, co zrobili w wersji bez cukru, bo nie będę już teraz kupować zwykłej, bo nie widzę tego sensu absolutnie. Mąka i to słuchajcie, mąka luksusowa, ok? Luksusowa. Nie kupuję byle jakiej mąki. Troszkę trzeba moim zdaniem luksusu w życiu zażyć. Jogurt grecki, camembert lekki. Nie widzę sensu kupowania nielekkiego, kiedy go rozpuszczam. Serek taki śmietankowy do smarowania, do sosów. Ser typu halloumi. Nie było takiego stricte halloumi, więc taki grillowy wzięłam. Kapusta kiszona, czyli coś niesamowicie pysznego i orzeźwiającego. Chlebuś. I bajgle. Będą przepyszne bajgle. Groszek, sałata zielona karbowana. Uwielbiam tę sałatę, jest przepiękna. Jak robicie burgera, to ta sałata to jest to. Podgrzybek suszony, czyli grzyby. Grzyby to jest życie. Pietruszka. Oczywiście korzeń, nie te liście, bo ja... Te liście są niedobre, a taki korzeń pietruszki, ja nie rozumiem, jak może to i to się nazywać pietruszką, kiedy to jest przepyszne w zupie, w sałatce i pięknie pachnie. A tamto to się po prostu nie da się zjeść tej pietruszki. Jakby dyni było mało, to mamy jeszcze zamrożoną dynię w kostce, taką wiecie, żeby mieć na już, bo tę dynię całą Hokkaido muszę upiec, a tutaj mam taką dynię, którą mogę sobie, wiecie, tak? Tutaj pięćdziesiąt gramów dorzucić, tutaj sto gramów, tutaj coś tam. Fajnie. Taka zamrożona dynia, super sprawa. Jajka. Ostatnio mam totalną obsesję na punkcie omletów, na słodko, na słono, więc jajka muszą być. Cebula. I to nie jedna, słuchajcie, nie dwie, a aż pięć przepysznych cebul. Mozzarella lekka, śmietanka będzie mi potrzebna do zup, ciasto francuskie na zawijasy pizzowe. Dzisiaj tak naprawdę przygotowałam tylko parę rzeczy i miałam taki dzień relaksu, dzień dla siebie. Zrobiłam takie przepyszne zawijańce pizzowe na cieście francuskim. Uwielbiam robić takie przekąski. Z ciasta francuskiego można zrobić milion rzeczy i zawsze jest przepysznie. Lecimy na kolację. Tutaj w tle są prezenty dla domu. Pierwszy raz idę w tych butach i trochę się cykam.
Jesteśmy uratowani. Miało być na śniadanie urodzinowe. Pizza śniadaniowa, taka jak w Aioli, którą kochamy, ale coś mi się stało z ciastem drożdżowym. Ja nie potrafię go zrobić. Wika, proszę, zrób mi warsztaty, bo nawet pizza mi nie wychodzi. Robimy na takich spodach pizzunię z sosikiem, pieczarkami, jajkiem. Będzie pysznie. A do pizzek jeszcze taki bajgiel z halloumi, pomidorkiem, pesto. Mniam, mniam. Zawsze chciałam zrobić taki przekrój bajgla. Zaczynamy te urodziny, prezenty już czekają i będzie Domo dostawał je przez cały dzień za zadania. Nie może być tak łatwo, żeby dostać dwadzieścia osiem prezentów. Żeby dostać każdy prezent, będzie musiał wykonywać zadanie i tak naprawdę tylko od niego zależy, jak szybko dostanie ten prezent, jak szybko wykona zadanie. Mieliśmy na przykład zadanie z układaniem wyrazów z, ze Scrabble, mieliśmy zadanie z rzucaniem do kosza i tego typu rzeczy. Oczywiście były też atrakcje, poszliśmy na bilard. Wieki nie byłam na bilardzie, naprawdę, tak jak kocham kręgle i chodziliśmy regularnie, chociaż ostatnio też dawno nie byliśmy. Tak jakoś tak, byliśmy parę razy w życiu na bilardzie i potem przestaliśmy i w sumie poszliśmy sobie, było pusto, bo to była godzina tam, nie wiem, dwunasta. Później byliśmy w takiej miejscówce Tap Factor. Mam tylko jedną taką przebitkę beznadziejną, ale słuchajcie, świetne miejsce. To jest taka miejscówka, gdzie jest dwadzieścia pięć pokoi, e, które sprawdzają najróżniejsze rzeczy, na przykład waszą zręczność, waszą cierpliwość, waszą e, siłę i wchodzicie sobie do tych pokoi i zaliczacie je na, na różne poziomy. Kocham to, że wstaję rano i mogę sobie odgrzać jedzenie z wczoraj. W ogóle opowiem Wam o urodzinach Domo, ale nie wiem czy dzisiaj, bo jestem wykończona wczorajszą <laughs> jedną aktywnością. Fizycznie po prostu moje całe ciało boli cholernie, e, bo jestem słaba fizycznie, a było ciężko. W każdym razie ja muszę teraz zregenerować się i zebrać siły, żeby nagrać jeden filmik, bo muszę to zrobić dzisiaj, więc mm, życzcie mi powodzenia. Słuchajcie, jestem taka zastana po tych urodzinach Domo, że to jest jakiś hit. Ja nie potrafię yy, wziąć się do roboty. Wczoraj miałam, nadal trochę mam, ale wczoraj miałam największe w życiu moim zakwasy, bo jak byliśmy w tym Tap Factor, to tam było dużo takich siłowych zadań, gdzie trzeba było się podwieszać, nogami oplatać, skakać. No i ja jestem człowiek bez formy, ale dawałam z siebie dwieście procent, żeby to zrobić. I tak nie zrobiliśmy wszystkich siłowych pokoi, ale się starałam. Sytuacja była taka, że ja bardzo, mi się bardzo szybko robią siniaki i miałam bardzo duże zakwasy na drugi dzień i miałam wczoraj takie zakwasy, że ja nie byłam w stanie rąk do góry podnieść. Teraz jest git, ale jak ja wam pokażę, Jakie ja mam siniaki, patrzcie tutaj, nie wiem czy widzicie. Ja mam całe, dosłownie nogi i ręce w siniakach. Mi się tak szybko robią, a naprawdę dawałam z siebie dwieście procent. Nie byłam w stanie wszystkiego zrobić, ale starałam się jak mogłam. Nie potrafię teraz po prostu wrócić do życia, a mam jeszcze do końca tygodnia wolne i muszę się po prostu ogarnąć. Więc zróbmy sobie szybciutko na rozruszanie kosmetyczny haul z D M-u i dwie rzeczy z Hebe. To są takie rzeczy praktycznie same żele pod prysznic, bo nam się skończyły zapasy, a my zawsze musimy mieć te rzeczy w zapasie. Zrobimy sobie coś takiego, ale najpierw dwie rzeczy z Hebe. Pierwsza rzecz z Hebe to taka maseczka nawilżająca do twarzy i w ogóle to jest maseczka na noc, całonocna. Nie robiłam nigdy maseczki całonocnej, więc zobaczymy, co to będzie ciekawego, bo tutaj się nakłada to na noc i idzie spać. Twarz, szyja, dekolt. A druga rzecz z Hebe to też taka rzecz do spania, czyli taki spray do poduszki, lawenda z rumiankiem. E, czaiłam się na to mega długo i w końcu było na promce i muszę Wam powiedzieć, że jestem troszkę rozczarowana, bo ja kocham zapach lawendy, a to pachnie tak takim trochę mydłem. Nie do końca to jest moim zdaniem taka fajna lawenda, niby tutaj jest olejek eteryczny lawendowy, ale moim zdaniem tak średnio lawendowo pachnie. Teraz zakupy z D M-u, bo tam akurat były fajne, ym, fajna oferta żeli pod prysznic. Wzięłam sobie taką rękawicę. Miałam sobie kupić peeling do ciała, ale wzięłam sobie taką rękawicę do robienia właśnie peelingu i będę sobie myć ciało mm, żelem i tą rękawicą. Ona jest taka mm, do delikatnego peelingu, więc y, myślę, że fajnie to będzie złuszczać, a nie będę musiała kupować produktu. Żele mamy fajne. Mamy tak, takie cytrusowe żele. I muszę sprawdzić zapach tego, myślę, że będzie dobry. Uuu, cudnie. Taką pomarańczką, grejpfrutem, coś ja kocham, kocham takie świeże zapachy. To samo, grejpfrut, kocham. Absolutnie kocham e, takie właśnie cytrusowe, świeże, bardzo takie energiczne e, kosmetyki, więc mamy coś takiego. Kolejny to Nice to See Ya. Oczarował mnie po prostu tą etykietą i był chyba mm, e, taki limitowany, więc stwierdziłam, że sobie przetestujmy. Mm, ten jest taki z kolei taki kremowy. Nie wiem, czy żele pod prysznic to nie są moje ulubione kosmetyki. Wzięłam też jeden taki męski, bo ja lubię takie, takie męskie zapachy, takie wiecie, ku-, y, antyperspiranty, męskie żele pod prysznic, bardzo to lubię i ten mega dobrze pachnie. Takim, wiecie co, można by było powiedzieć, że pachnie trochę kostką do kibla, ale ja czuję tutaj takie, takie lodowe cukierki. Nie wiem, czy kojarzycie, takie ice. One takie, kurde, te cukierki były takie dobre, takie lodowe cukierki. Wzięłam jeszcze do tego trzy takie duże żele, trzy takie siedemset pięćdziesiąt mililitrów mleko i miód, to jest bardzo ładny zapach. One są też z Isany, bo tu w ogóle mam wrażenie, że te produkty z Bale, Balea, z D M-u jest praktycznie to samo co Isana. W sensie może nie, że to samo, Ale że mega dużo można znaleźć takich odpowiedników tego samego, więc może nawet i są to te same produkty. To i to niemieckie. No, to jest mega fajny żel, mamy trzy takie żele i wzięłam jeszcze jedną rzecz e, jedzeniową. Przetestujemy ją sobie kiedyś. Napój e, do kawki taki roślinny z grochu, e, barista. Nie z groszku, tylko ja piłam kiedyś z groszku zielonego, obrzydliwy był. Z grochu jest, ym, są takie napoje popularne, Spritz, Sprout, one są bardzo smaczne, więc stwierdziłam, że wezmę taki Bio D M. W ogóle mam wrażenie, że to jest dokładnie to, co w Rossmannie. No nie wiem, wydaje mi się, że to są te same produkty. Zrobiłam sobie późne śniadanie, takie śniadanio, śnia-, drugie śniadanie. Po prostu całkiem spore śniadanie, mam tutaj dwie duże kromki chleba, sałata, warzywa, sosy, tutaj mam ser halloumi, tutaj mam takie e, wege stripsy, trochę pikantne. E, mam nadzieję, że dam radę z nimi zjeść, bo jak spróbowałam, to są dosyć pikantne. Pokażę Wam później te stripsy. Dostałam fajną paczkę w prezencie. W każdym razie zajadam to sobie teraz, później się ogarniam, e, pogadamy, będę też coś nagrywać, więc e, wszystko sobie podsumujemy, podsumujemy, bo wczoraj cały dzień spędziłam na kanapie i w łóżku. W ogóle przedłużyliśmy parę dni temu umowę na mieszkanie tutaj o kolejny rok, to już będzie trzeci nasz rok na tym mieszkaniu. I taka rozkmina grubsza się zrobiła. Mieszkamy w tej Warszawie już te dwa lata i tak się zastanawiam, czy ja korzystam z tego, czy warto tyle płacić, bo zastanawialiśmy się też, ciągle myślimy o tym, żeby może mieć swoje mieszkanie, tylko gdzie? I tak mieliśmy rozkminę ostatnio, że może byśmy się przeprowadzili do jakiegoś mniejszego miasta i tam na przykład kupić swoje mieszkanie. Wiecie, Warszawa jest strasznie droga w porównaniu do innych takich dużo mniejszych miast. Nie mówię tutaj o Krakowie czy Gdańsku, tylko takich naprawdę małych miastach, takich wiecie, sto tysięcy mieszkańców, dwieście tysięcy mieszkańców, a nie ponad półtora miliona, tak jak w Warszawie, czy prawie milion jak w Krakowie. Na razie ten temat jest wiadomo odłożony, no bo przedłużyliśmy to mieszkanie o cały rok. Skończy nam się umowa ostatniego października dwa tysiące dwudziestego piątego i będziemy przez ten rok kminić co dalej, bo przez rok może się też wiele wydarzyć, więc zobaczymy tak naprawdę, gdzie będziemy za ten rok, ale tak w myślach nie zamykam się na mniejsze miasta, bo szczerze mówiąc, kurczę, powiem Wam, chciałam się przeprowadzić do tej Warszawy, ale ja jestem domatorką, głównie siedzę w domu, nie korzystam z tej Warszawy. Czy jest sens płacić tak dużo? Bo jeżeli chodzi o, ja nie wiem jak to wygląda w te w perspektywie wynajmu mieszkania, ale jeżeli chodzi o kupno mieszkania, no to te ceny za metr są dużo, dużo niższe w mniejszych miastach, co zresztą jest oczywiste. Pracę mam teraz też tak naprawdę zdalną, czasami gdzieś jeżdżę na sesję, ale to i tak gdzieś, i tak jeżdżę pociągami, więc jaki to problem byłby jeździć z innego miejsca.
No, to innego jakbym chodziła do biura w Warszawie. Ale nie wiem, co będzie za rok, więc tak naprawdę to jest taki temat do rozkminienia. Cholera no, żeby kupić, żeby kupić fajne mieszkanie w Warszawie, takie wiecie, nie najmniejsze, takie, żebyśmy mogli komfortowo mieć każde swoje biurko, no to bańka mini, ba, bańka musi być. Weź na to kredyt. Jak wiadomo, jakby mi ktoś dał mieszkanie teraz tutaj, masz proszę mieszkanie e, na Śródmieściu albo na Woli, nawet na Ochocie. Mieszkałam kiedyś trzy miesiące na Ochocie, parę lat temu i tam było fajnie. No to wiadomo, żebym wzięła, ale tak, żeby kupować własne, no to to jest rozkmina grubsza, grubszy temat na to, czy zostawać w tej Warszawie, bo no nie wiem, nawet jakbyśmy chcieli pod Warszawą coś kupić, to i tak tam jest drogo, bo to jest na, nadal ceny warszawskie, bo po Warszawie się jeździ tak samo, e, jakby się jeździło spod Warszawy do Warszawy. Na pewno nie, nie chciałabym wracać do Krakowa, tylko jak już to jakieś takie naprawdę mniejsze miasto, na przykład ja jeszcze do tej Bydgoszczy na zdjęcia i nie mówię, że chciałabym mieszkać w Bydgoszczy, ja naprawdę tak w Bydgoszczy to widziałam trasę z, rond, z dworca na, z dworca do centrum handlowego i z powrotem. To jest mój standardowy, to jest moja standardowa trasa w Bydgoszczy, ale chodzi mi o to, że to miasto jest mniejsze, nadal coś się tam dzieje, że tak powiem, a ceny są dużo, dużo niższe. Zobaczymy, co się będzie działo przez ten rok, bo to tak naprawdę rok. Znaczy wiadomo, no trzeba by było się wcześniej nad, nad tym zastanawiać niż w październiku. No nie wiem, za miesiąc mogą się różne rzeczy zmienić, więc to trzeba po prostu poczekać chwilę, ale temat jest po prostu otwarty na różne miasta w Polsce, nie tylko Warszawę. Warszawa jest fajna, jak chcecie żyć takim miejskim, towarzyskim życiem, wiecie, tutaj do knajp często pochodzić na jakieś atrakcje, na jakieś wydarzenia, no to Warszawa jest sto procent super, bo duży wybór knajp, fajne rzeczy się dzieją, ale ja tak nie żyję. Po pierwsze nie mam za bardzo okazji też za dużo do tego, a po drugie, no też nie chciałam na przykład cały czas jeść na mieście. Ale moglibyśmy też na przykład e, żyć sobie w jakimś małym mieście, mieć dużo tańsze mieszkanie, gdzie zakup metra kwadratowego byłby dużo niższy, o parę grubych tysięcy i na przykład raz, raz w miesiącu nawet pojechać na weekend do Warszawy, spędzić sobie sobotę i niedzielę całą w Warszawie z noclegiem, pójść sobie na dobre jedzenie, zażyć tego warszawskiego życia. No, to jest do rozkminy, bo to jest przecież możliwe, na pewno wyszłoby to korzystniej. Więc pytanie, jak zmieni się nasze życie przez ten nadchodzący rok, ale głowy mamy otwarte na różne możliwości. Warszawa mnie nie trzyma. Właśnie będę testować te pazurki w końcu z Wing Nails. E, mam już wybrane, mam już prawie przygotowane wszystko, tak wygląda przed i mam nadzieję, że za chwilkę pokażę Wam przepiękną przebitkę po. Nie będę nagrywać w trakcie, bo chcę sobie coś na telefonie odpalić, może książkę albo coś tam, zobaczymy. Mam nadzieję, że wyjdą pięknie. Boję się, jak będzie z prawą ręką. Trzymajcie kciuki, bo myślę, że to będzie coś super. Zraniłam się, ale to nie patrzcie na to. No i generalnie Tylko się ubrudziłam też klejem. Wygląda to moim zdaniem bardzo ładnie i tak dosyć naturalnie, tylko są trochę długie. Ja nigdy nie miałam takich długich paznokci i nie wiem, czy ogarnę po prostu, jak w nich funkcjonować, ale wyglądają tak bardzo naturalnie. Jeśli nauczę się w nich funkcjonować, to będę z nich korzystać i zamówię sobie jeszcze czerwone. I z tego, co widziałam, czerwone są troszkę krótsze i to jakaś nowość, więc nawet będzie lepiej, ale już mam problem z pisaniem na komputerze. To jest kwestia przyzwyczajenia na sto procent, więc zaraz wezmę się za montowanie filmu i zobaczymy, jak będzie mi szło montowanie filmu. Ale są śliczne, śliczne, w końcu śliczne paznokcie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale chodzi o to, że to są takie paznokcie, takie a la tipsy, tylko że żelowe, e, takie, takie lepszej jakości niż taki zwykły tips, bo to jest twardy paznokieć. No ja to muszę tutaj oczyścić klej i umyć, ale, na, ale kazali dwie godziny po przyklejeniu nie mieć kontaktu z wodą, więc staram się tego nie robić i czekam, aż to na pewno dobrze osiądzie. No tak jak Wam mówię, jak mi się to sprawdzi, ma się to trzymać nawet trzy tygodnie, więc sztos, zobaczymy. Tego kleju też mało poszło, więc on mi wystarczy na długo i potem mogę je zdjąć i założyć jeszcze raz, po prostu przesunąć o odrosty. Zobaczymy. Nie wiem, czy kojarzycie markę Apollo Roślinny Kurczak, tak pisane. E, I oni zmienili ostatnio nazwę na Planteris i dostałam prezent. Mogłam sobie wybrać smaki i wybrałam takie totalnie pode mnie, czyli mamy kebaba, którego za chwilę chyba zjem, bo mam straszną ochotę na kebaba, a mam pitę w domu. Już w ogóle będzie fantastyczny posiłek. Gyros, klasyk, złocisty, shawarma i roślinne stripsy i już wczoraj je dodałam do kanapki. One są takie troszkę ostrawe. Czuć to trochę, więc trzeba to złagodzić jakimś sosem, chlebem, czymkolwiek, bo tak same w sobie są trochę za ostre dla mnie, bo wiecie, jak ja z ostrym jedzeniem. E, I w ogóle to są produkty na bazie fasoli. Mega ciekawe. Zazwyczaj wiecie, jest soja, białko pszeniczne albo groch, a tutaj mamy fasolę. I ja już jadłam kiedyś te produkty, stripsy jadłam, łagodne były wtedy i były przepyszne i teraz też są bardzo dobre, tylko trochę na mnie za ostre. Zrobiłam w domu kebaba z kebabem, a sobie z tymi stripsami dałam dużo sosu jogurtowo-czosnkowego, żeby to jakoś e, zjeść, to ostre, ale myślę, że będzie pyszne. Wszystko się rozwaliło oczywiście, ja nigdy nie wiem, jak te pity robić, wszystko się rozwala. Właśnie nagrałam współpracę i miałam nagrać jeszcze jeden filmik, ale już mi się nie chce dzisiaj, więc przełożyłam to sobie na jutro. Jutro będzie w ogóle fajny dzień, bo lecimy po nowe okulary. Będę robić nowe okulary, więc super. Mam nadzieję, że coś fajnego wybierzemy, a swoją drogą idę zaraz umyć włosy, żeby właśnie mieć na jutro świeżutkie. A miałam wam o tych paznokciach powiedzieć i zaraz, bo kichnę. To nie są wcale długie paznokcie, umówmy się, ale to są najdłuższe, jakie kiedykolwiek miałam i muszę wam powiedzieć, że czuję się tak z nimi, jakbym miała cały czas, cały czas obce ciało. W ogóle przykleiłam je tak o, nie umiem tego jeszcze robić. Zrobiłam sobie w ogóle parę ran, kleiłam się trochę klejem, trochę powyjeżdżałam tym klejem, powyciekał mi, ale uważam, że jak na pierwszy raz z czymś takim, to nie jest źle. Powiem wam tak, efekt podoba mi się niesamowicie, ale ja nie jestem kompletnie przyzwyczajona do takich paznokci. To jest kwestia tego, w ogóle mam katar, zaczyna się. Kwestia tego, że ja się muszę przyzwyczaić do tego, że mam dłuższe paznokcie i na przykład inaczej Się pisze na komputerze, inaczej się chwyta rzeczy. To nie jest tak, że ja nagle nie mogę czegoś zrobić, tylko ja muszę jakby ogarnąć, że trochę inaczej na przykład otwiera się szafki w kuchni, e, bo ja zawsze tak, wiecie, miałam krótkie, to tak zahaczałam, a teraz jakby tak bokiem. I po prostu to jest kwestia tego przyzwyczajenia się, bo to nie są długie, długie paznokcie. I jak one mi się sprawdzą i będą mi się tyle trzymać, to już wiem, że kupię sobie drugie, bo teraz wyszły nowe na tej stronce. Ja mam je z Wing Lashes i tam są rzęsy i paznokcie do doczepiania. E, one są mega, serio takie twarde, takie sztywne, to widać, że to się nie ugnie. Boję się po prostu, że o, o, o coś zahaczę i pójdzie mi paznokieć, ale no jakbym miała swoje długie, to mogłaby się taka sama sytuacja zdarzyć, więc muszę po prostu się nauczyć z nimi funkcjonować, ale bardzo mi się podoba, jak one wyglądają. Małym kosztem, bardzo krótkim czasem, nie muszę po prostu tych paznokci robić przez dwie godziny, ani nie muszę chodzić i płacić ponad stówkę za paznokcie. Kleju mi zostało mnóstwo i myślę, że jeżeli to się sprawdzi, to będę zachwycona i będę używać cały czas, bo ja zawsze bardzo chciałam mieć dłuższe paznokcie, ładne paznokcie, ale ja nie potrafię zapuścić paznokci, a jak zapuszczałam i czasami robiłam sobie hybrydy, chwila, moment i ja już jakby traciłam jakiegoś jednego paznokcia i to już źle wyglądało i potem już wszystkie szły, wszystkie szły, wszystkie musiałam ścinać, piłować. Po prostu moje paznokcie się do niczego nie nadają. Mam nadzieję po prostu, że wytrwają, bo to jest niski koszt, a bardzo ładne paznokcie, bo wiecie, bo one są wielorazowe. Ja za nie zapłaciłam jakieś pięćdziesiąt złotych e, za trzydzieści paznokci, bo tam jest trzydzieści paznokci w dwunastu chyba rozmiarach, czy tam piętnastu nawet rozmiarach. Ja jak je zdejmę, to później mogę je założyć znowu, tylko po prostu je przesunąć, żeby nie było odrostu. Trzymajcie kciuki po prostu, żeby to się sprawdziło, bo to będzie, bo to będzie po prostu tania sprawa. Zawsze chciałam mieć takie paznokcie ładne, a nie wyobrażałam sobie chodzić co miesiąc na paznokcie i płacić tam sto pięćdziesiąt, dwieście złotych cały czas za te paznokcie, bo nie chcę po prostu sobie dokładać takich wydatków, więc mam nadzieję, że taka budżetowa opcja mi się sprawdzi i się przyzwyczaję do tych paznokci, nie będą odpadać po pięciu dniach. Zobaczymy. Na razie jest drugi dzień i one się naprawdę bardzo mocno trzymają. Cebulka, pieczarki i wege boczek z bezmięsnego. Zaraz dodamy jajka i będzie coś mega prostego, a przepysznego. Śniadanko gotowe, mamy jajecznicę z pieczarkami, boczkiem, cebulką, do tego pomidorki i orzechy włoskie. W jajecznicy mam jeszcze trochę sera, mocno ją ścięłam, tak jak lubię i wyszło mi takie mało węglowodanowe śniadanie. Oczywiście, że nie mógł mi spaść na przykład tusz do rzęs, tylko musiało spaść coś, co się rozwaliło. Rip, yy, róż. Przewspaniały dzień, bo w końcu wymienię swoje okulary na nowe. Oczywiście nie będą od razu wymienione, bo będzie trzeba na nie poczekać za dwa tygodnie, ale zrobiłam full badanie oczu. Wada mi się tak zwiększyła, że szkoda naprawdę mówić na lewym oku, bo na prawym stanęła w miejscu. Astygmatyzm też mi się zwiększył, ale przynajmniej wybrałam sobie bardzo fajne ramki.
Tak naprawdę bardzo, bardzo podobne do tych, które mam, ale ostatecznie okulary pokażę Wam już w jakimś innym filmie, jak będę je odbierać. Wróciłam z okularków i moim zdaniem będę tak zadowolona. Trzeba poczekać jakieś siedem dni roboczych. Pod koniec miesiąca będą i super, bo potem jedziemy do Krakowa, więc idealnie. Chciałam w ogóle powiedzieć, że pomimo, że tutaj mi się trochę włosy rozkręciły, to fajnie mi się tutaj ta grzywka ułożyła i coraz lepiej mam wrażenie, że czasami te włosy wyglądają. Niedługo będę się umawiać do fryzjera. Mam nadzieję, że wtedy jeszcze lepiej będzie wszystko, ale chodźcie, pokażę Wam coś, co kupiłam. Kupiłam sobie chipsiki, to są jedne z moich ulubionych teraz. Przepyszne są, bo są takie lekko słodkawe, ale wyrwałam w Kaufie edycje limitowane budyniów i tak jak ja sama budyniów tak o nie jem, ale one będą mega pasować do owsianki albo do placuszków, jako taki, wiecie, smaczek. Jak zobaczyłam te smaki, to oszalałam. Wiecie, że we mnie płynie jesienna krew, jesieniarska krew. Więc pumpkin spice latte i karmelizowane jabłko i już mi cieknie ślinka, bo mam mega ochotę na to. Tutaj jest, że spróbuj z pieczoną dynią, spróbuj z pieczonymi jabłkami. Myślę, że to jest dobry pomysł na pycha jesienny posiłek. Myślę, że zrobimy sobie jeszcze jakiś jesieniarski dzień jedzenia porządny. No jesień jest zbyt piękna, żeby nie jeść pyszności. Chociaż dzisiaj, powiem Wam, jest tak gorąco na zewnątrz i w ogóle, w sensie słońce świeci i strasznie grzeje, ale to chowamy i fajnie, że bez cukru. Także w Kaufie takie smaczki. Było chyba coś jeszcze, ale nie, nie pamiętam. Także nie pamiętam, ale te dwa kupiłam i będziemy coś z nimi działać. Tak jak wam mówię, nie jako budyń sam w sobie, tylko jako dodatek do placków. Ja uwielbiam dodawać budyń na przykład do placków na słodko, bo one wtedy mają zupełnie inną konsystencję, mają taki fajny posmaczek, bo wiecie, to jest skrobia, jak dobrze pamiętam, tak? No a ta skrobia to robi taką robotę konsysten- konsystencji. Witam się z Wami w niedzielę, tak naprawdę już pod sam wieczór. Na cały dzień się nie odzywałam, nic ciekawego nie robiłam, ale teraz biorę się za przygotowanie malutkiego meal prepa na nadchodzące dni. Jutro jadę do Kutna robić zdjęcia w centrum handlowym, więc muszę sobie zrobić coś na śniadanie, coś na wynos, um, jakiś obiad. Od razu przygotuję po prostu jedzenie na wtorek, więc zróbmy to. Od jutra nagram e, tydzień jedzenia, jeszcze taki mojego jedzenia, bo powiem Wam szczerze, miałam tydzień urlopu, no nie ponagrywałam za dużo, nie powyjadałam. Generalnie w tym tygodniu moja dieta była tragiczna, więc musimy się teraz ogarnąć, wrócić do gotowania, powyjadać dobre rzeczy, warzywa, różne najróżniejsze rzeczy, co mam w lodówce, więc bierzmy się za to. Tutaj mamy naleśniki na śniadanie, dodam jutro jeszcze jakieś owocki do tego, czy coś w tym stylu. A tutaj mamy gnocchi na wynos, druga porcja na kolejny dzień. Tak bym to zjadła. Jeszcze sobie kupiłam skyra do pociągu i butelkę wody. Więc jutro smaczny dzień, a z kolacją zobaczymy już jutro i to będziecie widzieć pewnie w kolejnym filmie dzień, tydzień jedzenia ze mną.